Sędzia, kurwa.
Jest. Spalone, pewno.
Wreszcie cichy, kurwa.
Nie było spalonego. Cichy, bra.
Cichy, cichy.
Jest.
A ci tylko spalony.
<laughs> 3. Pięknie to było.
Nie krzywy już nie wiadomo, nogi widać.
Jest. Kur. Jest. 4. <laughs> Mówię, wór się rozwiązał.
Ej, sędzia,
Ojej.
no ścinaj do środka.
Jest. No może dwucyfrowe jedną dzisiaj.
Ale ten już miał błąd, nie? No on zamiast wchodzić.
No. Nie czekaj. Patrz. Jest. Ale pięknie. Pięknie to zrobił. Tak, Dudek ładnie wchodził.
Tylko nie. No ale też mu podał tę piłkę.
Dudek.
No jak spalony, przecież podał do tyłu.
Dudek tam już no kurwa, mać.
No ale zamykał i dobrze.
Normalnie.
Ale dobrze, że zamykał, widzisz, przez to wpadła. A tak jakby tam nikogo nie było, nikt by nie zamknął, no to co?
I walnie w ramę.
8. <laughs> Mówiłem, kurde.
Jest paluszek?
Mówiłem.
Samobój.
No.
Ryja to była samobójcza, to niełatwo ja! Nie ciesz się! Tak. Oni strzela, no asystę może wpisać.
Panowie, jeszcze dwie i będzie ładnie. Mówiłem, że z duchem jest dobrze.
<laughs> Jest paluszek. Dawid, czepnie.
Jest.
Wsadził. No siema, co tam?
Panowie, jeszcze jedno i możemy kończyć.
A.